Hej, witajcie w moim nowym filmiku z trzema pomysłami na drugie śniadanie do szkoły lub pracy. Pierwsza opcja to jabłkowe serniczki. Będziecie potrzebować dosłownie kawałek jabłka, które kroimy drobno w kosteczkę i wrzucamy do miski, 2 jajek oraz kilka łyżek mąki kokosowej. Oczywiście możecie użyć dowolnej mąki, ja akurat wybrałam tą, bo ją lubię. Wszystko dokładnie mieszamy, po czym dodajemy kolejne składniki, takie jak cynamon, trochę wody, miód oraz serek wiejski w celu nadania masie gęstej i kremowej konsystencji. Formujemy kuleczki, które układając na blaszce spłaszczamy i pieczemy je w około 200 stopniach przez 30 minut. Wyjmujemy i smarujemy masłem orzechowym, które sprawi, że nasze smakołyki będą bardziej sycące. Następnie wkładamy je do pudełka i gotowe. Smakują dobrze, ale dla niektórych mogą być za suche, więc jako dodatek można sobie zabrać jakiś mus owocowy albo dżem, konfiturę i placuszki w nich maczać. Kolejna propozycja to borówkowy koktajl dla tych, co bardziej lubią pić niż jeść. Bierzemy płatki owsiane, zalewamy je wrzątkiem, żeby trochę napęczniały. Dodajemy do nich mrożonych albo świeżych borówek, łyżkę kakaa oraz szklankę mleka. Wszystko miksujemy, żeby nam się te składniki ładnie połączyły i przelewamy na przykład do słoika. Na wierzch możemy jeszcze wrzucić trochę borówek albo jakiś bakali i już! Szybko, smacznie i prosto. Koktajl nie jest zbyt słodki, ale to celowe zamierzenie, bo dodatkowo zabieramy daktyle, które są naprawdę przesłodkie. I na koniec pomysł dla tych, co wolą zjeść na drugie śniadanie coś lekkiego i niezbyt słodkiego. Opiekane tortille, najlepiej razowe. Smarujemy je serkiem śmietankowym, układamy na wierzchu plastry awokado oraz czarne oliwki. Dodajemy jeszcze kiełki rzodkiewki, liście sałaty, wybrane przyprawy, jakieś inne warzywa i zwijamy placek na pół. Tak złożoną tortillę opiekamy na patelni, później kroimy na mniejsze kawałki i układamy w pojemniku.
A żeby nasz posiłek był bardziej odżywczy, dodajemy ulubione warzywa, na przykład pomidorki koktajlowe, które też nadadzą takiego koloru temu jedzeniu. Ja akurat zrobiłam wersję wegetariańską, ale możecie do środka włożyć co tylko chcecie.
On the run away from the sun.
Koniecznie dajcie znać, który posiłek byście sami chętnie przygotowali, a jeżeli to zrobicie, to wrzućcie fotkę na Instagrama i mnie oznaczcie. Czekam też na Wasze pomysły, co dobrego chcielibyście, abym przygotowała w kolejnym filmiku i do zobaczenia!
I'm on the road again, I'm feeling red. I'm running on the storm of lost and found. I'm running on the game and play rewind.